Pani Mario, po latach wróciła Pani na ekrany w Różyczce dwa.
Mhm.
Zagrała Pani tam rolę córki tak naprawdę swojego ojca, bo, bo w pierwszej części mogliśmy oglądać w tej roli Andrzeja Seweryna.
Mhm.
Jakie to było uczucie?
Musiałabym Pani opowiedzieć po kolei, bo to jest dość złożone, wie Pani, to nie jest takie proste. Dominujące uczucie to była radość z tego, że w ogóle zagram w filmie, bo bardzo za tym tęskniłam.
Mhm. Kilka lat Pani nie było na ekranach.
No, ja nie wiem nawet, czy z dziesięć lat, może coś mi się zdarzyło po drodze, ale, ale to tak nawet nie zauważałam tego, bo, bo byłam tak pochłonięta teatrem po prostu i, i też moją rodziną oczywiście, ale rzeczywiście z tego cieszyłam się bardzo i to było to dominujące uczucie.
Mhm. Mhm.
Kiedy zostałam zaproszona na casting do tej roli, to zrozumiałam, że, że miałabym zagrać córkę, córkę mojego ojca. Trochę mnie to speszyło, bo pomyślałam, że może mm, to jest dla producentów i reżysera najważniejsze w ogóle, ta, ta nasza taka, taka relacja po prostu rodzinna, ale wie pani, ja jestem dwadzieścia pięć lat w zawodzie, więc już, że tak powiem, takie uczucia raczej y, to są chwilowe.
Mhm. Te konotacje, powiązania.
I, y, i z radością poszłam na casting, bo też nie zdarzyło mi się to od lat. I y, castingi raczej są takimi zdarzeniami, których, które aktor, u aktorów wzbudzają nieprzyjemne uczucia, a, a ja zupełnie byłam taka zadowolona, że sobie mogę to w ogóle zobaczyć, jak to jest po, po tych latach, czy coś się zmieniło, czy, czy ja się zmieniłam w tej sytuacji. Jako ciekawe doświadczenie to potraktowałam. No i dostałam tę rolę po prostu. W kontekście mojego taty, Andrzeja Seweryna, myślałam sobie, że w sumie mam dość uproszczoną sprawę, ponieważ być może gdyby inna aktorka to grała, to studiowałaby Różyczkę pierwszą część, jak on się zachowywał, jakieś jego zachowania, ruchy, mimikę, a ja po prostu to mam <laughs> i nie muszę tego kreować.
Mhm. Właśnie wspomniała Pani o tych cechach Andrzeja Seweryna. Zauważa Pani taki podział, które cechy ma z mamy, a które z taty?
No myślę, że tak jak każdy, tak, tak jak każdy człowiek, który zna swoich rodziców.
I są one jakoś...
<laughs>
<laughs> Są one jakoś bardzo charakterystyczne, także robi coś Pani albo mówi i ma w głowie, kurczę, to tak jak tato albo mama.
Tak, chociaż coraz rzadziej to mi się zdarza, ale, ale tak, oczywiście, no my mamy bardzo, ja myślę, że ja mam bardzo y, wyrazistych rodziców, w ogóle mam bardzo wyrazistą rodzinę.
Mhm.
Y, My jesteśmy dość tacy barwni, że tak powiem, i wyraziści. I nie mówię tylko o moich rodzicach, mówię też o, o mojej świętej pamięci już, ale babci, która niezwykłą była osobowością z jednej i z drugiej strony, o moich braciach z jednej i z drugiej strony.
Może bardziej ze strony mamy są bardziej takimi skrytymi osobami, ponieważ nie są artystami, ale, ale moi bracia od strony mojego ojca, jeden jest aktorem wspaniałym absolutnie, drugi jest operatorem filmowym też świetnym.
Mhm. Od strony taty.
I no to wszyscy, ja, ja, ja widzę w nich swoje cechy, no to wie pani, to nie jest takie proste.
Mhm. A jak wyglądają wasze relacje, re-, relacje te w rodzeństwie?
Bardzo dobrze. Jestem, mam czterech braci, mam też siostrę, która nie jest moją siostrą, ale wychowałyśmy się razem.
Mhm.
Magda Kłosińska, która jest córką Edwarda Kłosińskiego. Więc my jesteśmy dość liczną taką grupą i one wyglądają po prostu dobrze. No. Moi bracia z jednej i z drugiej strony mniej więcej w tym samym czasie są w, mniej więcej wszyscy w tym samym wieku.
Mhm.
My z Magdą jesteśmy starsze od nich, i więc oni się w ogóle też poznali. Bywało, że dzwoniłam do, do mojego brata Janka Seweryna, no on siedział u Jędrka Kłosińskiego na kanapie i właśnie mnie pozdrawiał. Także to są fajne relacje, my się wspieramy. Nie widujemy się bardzo często, bo wszyscy są bardzo zajęci, ale rzeczywiście to są dobre spotkania bardzo.
Mhm.
Fajna, fajna rodzina.
Pani Mario, w tym roku minęło trzydzieści lat od, y, premiery Kolejności Uczuć.
Nie, naprawdę?
Mhm. Tak.
Naprawdę?
Naprawdę.
Aha, to dobre. No. O Boże.
Jak pani sobie, czy pani sobie w ogóle wtedy wyobrażała tą przyszłość w tym zawodzie? I jak?
Wie pani, ja miałam siedemnaście lat wtedy, czy coś.
Mhm. Już wtedy była pani zdecydowana na to, że, że chce zdawać na aktorstwo?
Chyba po filmie już tak. Chyba ja wtedy złapałam bakcyla po prostu.
Mhm. Mówiła pani, że, y, kiedy powiadomiła rodziców, mama zareagowała, y, dość, y, ostro.
No tak, oni mieli takie nadzieje z, z, związane ze mną, zupełnie przeciwne tak do tego, co, <laughs> w którą stronę poszłam.
W jakimś kierunku?
Jeśli dobrze pamiętam, marzeniem mojej mamy było to, i myślę, że miała dużo racji, bo ja byłabym świetna w tym, ale <laughs> żebym studiowała w Strasburgu, ponieważ świetnie mówiłam po francusku, już w, będąc nastolatką, i żebym studiowała w, w Strasburgu administrację państwową i żebym po prostu w Polsce mogła być, nie wiem, w jakiejś administracji państwowej politykiem, żeby była jakby wspaniała po prostu polityczka, albo jakaś pani, nie wiem, minister, albo, albo ktoś taki.
Mhm. Mhm.
Myślę, że byłabym świetna, <laughs> gdybym miała tę wiedzę, którą bym tam zyskała. Natomiast no nie, no nie poszłam w tę stronę. Ja chciałam w ogóle być zupełnie kimś innym. Chciałam być lekarzem, chciałam podróżować po świecie. Miałam takie idee. Zawsze byłam, wie pani, takim społecznikiem.
Mhm.
E, chciałam zmieniać świat, zmieniać, e, ulepszać, pomagać, e, jeździć do dżungli, szczepić dzieci i tak dalej. E, okazało się, że nie mam w ogóle do tego talentów żadnych, że tak powiem, do przedmiotów ścisłych, więc myślę, że z pewnego zagubienia też wybrałam ten zawód w ogóle.
Mhm.
Z takiego przypadku, że wtedy po prostu trafiłam do tego filmu, bo odebrałam telefon e, i poszłam na casting i, i po prostu tak mnie tak to po prostu pociągnęło, poniosło, już tak zostało. Nie narzekam, ale przyjmuję to, że moje życie mogłoby wyglądać jeszcze inaczej w ogóle i byłoby równie fajne.
Mhm. Na pewno.
Może prostsze. <laughs>
<laughs> Mówiłam tutaj o tym, jak zareagowała Krystyna Janda. Wspomniała Pani w jednym wywiadzie, że przez tydzień bardzo to przeżywała mocno.
Bardzo, bardzo to przeżyłam, bo po prostu myślę, że się... No ja, ja mam, jak się ma siedemnaście lat, to nie ma się za bardzo świadomości przecież e, ogromu e, trudu, odpowiedzialności, no w ogóle takiej też do, dorosłego życia przede wszystkim, no nie, nie ma się.
Mhm. A tutaj rodzice, którzy już wiedzą. Mhm.
Poza tym ja mam tak naprawdę tylko jedną pretensję do moich rodziców, że oni mi pokazali, że świat jest piękny, ludzie są wspaniali i w ogóle, a tak nie jest, no to jest nieprawda. Um, i, i, I tyle, a ona po prostu to wiedziała i myślę, że po prostu bardzo się martwiła, no, co będzie.
Mhm.
Bo mówi się, że nie ma nikogo bardziej nieszczęśliwego niż niespełniony aktor.
A tato jak zareagował? Niespełniony aktor. To prawda. A tato jak zareagował?
Tata nie pamiętam, chyba go nie było w Polsce i w ogóle on to przyjął chyba po prostu, no co miał zrobić?
Mhm.
<laughs> Nie on mnie wychował, no to, to <laughs> jakby musiał ponieść konsekwencje mojej decyzji.
Wrócę jeszcze do, do, do tych początków aktorstwa.
Mhm.
Ukończyła Pani Akademię Teatralną w Warszawie.
Tak.
Tę samą szkołę, tylko pod inną nazwą, którą skończyła Krystyna Janda i Andrzej Seweryn.
Tak.
To był oczywisty wybór? Czy po prostu tutaj się Pani dostała?
Nie, to nie był oczywisty wybór. Mnie, ja niewiele pamiętam z egzaminów, tak dużo mnie kosztowały. Myślę, że ja to w ogóle wyparłam w jakiś sposób, bo ja naprawdę nic nie pamiętam. Mam jakieś takie emocjonalne odczucia tylko z tych egzaminów, takie ze trzy obrazki.
Mhm. Ale pod względem tego, że były takie trudne?
I tyle mnie... Nie, nie umiem pani tego powiedzieć. Mnie to tak bardzo się stresowałam, tak, tak...
Rozumiem.
Nie, ja myślę, że ja wtedy pierwszy raz poczułam też tę siłę moich rodziców wchodząc tam. To znaczy, że, że ja idąc w ten zawód nie miałam świadomości w mojej właśnie takiej wierze, że świat jest piękny <laughs> i ludzie są wspaniali i rozumieją wszystko i są, mają dobrą wolę w sobie i tak dalej. Wtedy zderzyłam się chyba pierwszy raz z tym, z ich obecnością tak silną w ogóle w tym środowisku, w tym świecie.
Była Pani postrzegana przez pryzmat swoich rodziców? Często?
No pewnie, że tak. Oczywiście, że tak. Cały czas. Ja myślę, że to mi towarzyszyło i towarzyszy do tej pory.
Tylko wie pani, no to jest, człowiek się rozwija, jakby buduje swoją, swoją tożsamość osobną, tak, swój świat osobny. Ja jestem dwadzieścia pięć lat na scenie i no i naprawdę trudno po dwudziestu pięciu latach, po nie wiem, czterech premierach rocznie co roku i takich, które no, odnoszą sukcesy i, i są chyba, no, jest parę tytułów bardzo ważnych w, w moim, w moim tym, tej drodze zawodowej.
Mhm.
Przebijałam kilka murów, że tak powiem, w teatrze z różnymi wspaniałymi twórcami zupełnie, z moimi kolegami. No to, no to, no to jakby nie wiem, z czym tu dyskutować. Znaczy, jeżeli ktoś tak myśli, to znaczy, że nie wie, <laughs> o czym mówi i tyle. Albo gdzieś się zatrzymał na jakimś etapie. Ja się czasami śmieję, że w, nie, w świadomości niektórych ludzi, to ja to już w tej chwili rozpoznaję bardzo szybko, że jak ktoś ze mną rozmawia przez telefon o coś, albo to słyszę, kto się zatrzymał gdzieś w ogóle, jakby nie ma świadomości, tylko tak został na jakimś jednym takim wizerunku moim, bo traktuje mnie, jakbym miała siedemnaście <laughs> lat. Nadal. Jakby nadal była tak siedemnastolatką, która...
Naprawdę?
Ja wtedy od razu mówię, a ktoś jakby przez ten pryzmat na mnie patrzy.
Aha.
Też rozpoznaję pewne rzeczy szybko, ale już, wie pani, też nie tracę na to czasu, bo szkoda mi czasu.
Czasu.
Robię swoje, mam naprawdę ciekawe, ciekawe role przede mną są jeszcze też i ciekawe wyzwania. Zaczęłam reżyserować w teatrze.
No właśnie.
Sprawia mi to ogromną radość. Poza tym nie ma czystszej formy takiej yy, niż teatr, scena, tu i teraz, aktor, widz. Na scenie się nie da skłamać i oszukać.
Od razu widać emocje.
Się widać też, kto jakby daje radę, kto nie daje rady. No, kto robi dobrą rolę, kto robi złą rolę, kto jest prawdziwy, kto jest nieprawdziwy, kto, kto ma technikę, kto nie ma techniki, kto zasługuje na brawa, kto nie zasługuje na brawa, kogo trzeba wygwizdać. I jestem za tym, żeby gwizdać w ogóle. Tak. <laughs> Oczywiście, że tak.
Chciałam Panią jeszcze zapytać, jak Pani odpoczywa?
Mhm.
I czy Pani odpoczywa?
Uczę się <laughs> odpoczywać. Uczę się odpoczywać, bo jestem po kilku latach um, bardzo intensywnej pracy, takiej po pięć premier rocznie, jakiejś takiej <clears throat> i uczę się odpoczywać. Mój czas dzielę między teatrem albo właśnie planem filmowym, a y, moim domem i moimi dziećmi i zwierzętami.
Rodziną. Mhm.
To są te dwa moje światy. A gdzieś to dalej to tak właśnie odeszło ode mnie i bardzo za tym tęsknię. Bardzo chciałabym się tego nauczyć znowu.
Tutaj mamy związek teatr, reżyseria, dom. Jak to wszystko pogodzić?
No właśnie nie wiem. <laughs> To jest właśnie trudne bardzo do pogodzenia i ja kiedyś to godziłam dużo prościej, bo chyba miałam mniejszą świadomość po prostu, ile, yy, Że jeżeli zajmuję się spektaklem, to tracą moje dzieci. Jeżeli zajmuję się dziećmi, to traci mój zawód.
Mhm.
I pogodzenie tego moim zdaniem przy wychowywaniu samotnym dzieci jest niemożliwe. I trzeba po prostu oczywiście znaleźć jakąś równowagę, ale przestać się oszukiwać, że się czegoś nie traci. Bo ja całe lata traci- mówiłam, nie, świetnie w ogóle, to jest kwestia organizacji.
Kiedy Pani zauważyła?
No, myślę, że przy trzecim dziecku zaczęłam to dostrzegać. Może trochę wcześniej.
Mhm.
To znaczy jakieś takie właśnie siedem osiem lat temu zaczęłam po prostu nagle widzieć, że to tak nie, to tak nie działa, to, to, to nie, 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 nie.
I zwolniła Pani tempo wtedy?
Starałam się zwolnić tempo, ale nie zwolniłam, dlatego że yy, był lockdown, wie pani, musiałam potem strasznie dużo <laughs> pracować, żeby tak zwanie się odkuć, <laughs> pozbierać się, bo trój, mam trójkę dzieci po prostu na, na, na swoim utrzymaniu, to jest mm, poważna sprawa.
Mhm. Mhm.
I są one dla mnie najważniejsze na świecie i, i chciałabym dla nich też to robię. Ale myślę, że to głównie miało wpływ właśnie na kontakt mój, na relacje z nimi. To znaczy ja po prostu zaczęłam pewne rzeczy widzieć, co jest ważniejsze. Nie znikać, bo wiele osób, myślę, i to nie tylko ja, tylko po prostu myślę, że taka jest tendencja w ogóle, że kiedy jesteśmy rodzicami i idziemy do pracy, to jesteśmy do, w pracy na sto procent i tak jakby świat w ogóle ten znika, bo on jest dobrze organizowany, on działa i świetnie nasze dzieci sobie radzą jeszcze, wie pani?
Mhm.
Doskonale sobie radzą i zawsze tak mówiłam, że moje dzieci świetnie radzą sobie, ale to jest wszystko ułuda, jakaś iluzja.
Mhm.
A jak jesteśmy w domu, to tak jesteśmy na sto procent w domu i wtedy to znika. I a to, to, tak, no, to tak nie działa, no nie da się tak, no trzeba jakby być w tym mądrzejszym. Nie wiem jak, ja nie mam złotych rad, bo nie jestem psychologiem, nie jestem, nie wiem, jakimś wróżką, nie wiem kim, ale uczę się tego, rozmawiam. Myślę, że rozmawianie o tym jest istotne.
A czy są jakieś szanse, że te tradycje rodzinne, aktorskie zostaną przedłużone?
No na razie mój brat Maksymilian yy, jest aktorem i radzi sobie świetnie w ogóle, bardzo...
Mhm.
W ogóle widziałam go na scenie, bo w filmie też go widziałam.
No ostatnio przy okazji premiery y, no, najnowszego filmu, tak.
Doppelganger, tak? Tak, i, e, ale widziałam go na scenie w Paryżu i, i świetnie, po prostu, po prostu zachwycona jestem.
Ostatnio mm, Andrzej Seweryn powiedział, że bardzo chciałby zrealizować jakiś taki wspólny projekt ze swoimi dziećmi. I chciałam zapytać, czy, czy według Pani jest to możliwe, żeby...
No wie pani, już w tej chwili rodzinny projekt jest bardzo możliwy, bo jeżeli, jeżeli mój ojciec jest reżyserem i aktorem, Max jest aktorem, Y, Janek jest operatorem, moja córka idzie w kierunku reżyserii, być może druga pójdzie w końcu w, w, w stronę produkcji.
Jan operatorem.
Ja mogę, to, to, to jest w ogóle, to możemy tutaj zacząć coś w ogóle naprawdę
A to byłoby ciekawe przedsięwzięcie, naprawdę bardzo ciekawy projekt mógłby z tego wyjść.
bardzo. Ja, ja lubię pracować z moim ojcem bardzo, więc y, mm, ja mam takie marzenie w ogóle zawodowe z nim, y, ale tfu, tfu, nie będę mówić. Mamy wspólne marzenie, które teatralne, mm, które, które może dałoby się zrealizować w przyszłości i mam nadzieję, że tak będzie.
Mhm. Nad czym teraz Pani pracuje?
Teraz zaczynam <clears throat> reżyserię teatralną. Robię taki tekst, jest ogromne dla mnie wyzwanie. Robię sztukę, która ma y, pojechać w Polskę. To jest z tej takiej kategorii, która będzie jeździła, czyli trzeba myśleć bardzo prosto, w sensie takim scenografii, e, tak, trzeba wymyślić przedstawienie.
Czyli to Och Teatr?
Nie, nie, to jest Teatr My. To są prywatni producenci teatralni.
Aha.
I, bo tak jak Pani powiedziałam, jestem wolnym strzelcem, ja pracuję wszędzie, w, w, w całej Polsce robię przedstawienia. I mm, to ogromne przedsięwzięcie, ponieważ mam, to jest polski tekst, bardzo ciekawy, ma ogromny potencjał na bardzo fajną sztukę, bardzo mnie to ucieszyło i mam sześć postaci, czyli sześciu aktorów, wszyscy w dublurach. I muszę to postawić. I to jest wyzwanie prawdziwe.
Rozumiem. Czyli nie,
Ale mam świetną obsadę. O.
nie pozostaje nam nic innego, jak życzyć e, udanego e, projektu i trzymać kciuki.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dzięki.